Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W tym odcinku chciałam wyjaśnić pewną sprawę dotyczącą odcinka Noob vs Pro. Generalnie chodzi o to, że takie osoby nie zrozumiały trochę tego filmiku. Mimo że filmik został dodany stosunkowo dawno, bo 7 miesięcy temu chyba, to nadal znajdują się osoby, które no trochę go nie zrozumiały. W filmiku chodziło o porównanie takiego gracza, który dopiero zaczyna swoją przygodę ze Star Stable i z właśnie takim, no już kimś, kto dłużej gra, czyli właśnie tym pro. No i rozumiem, może nie podobać Ci się dany filmik, no na przykład nie lubisz oglądać takich porównań, ale tytuł, w którym dokładnie jest napisane, co będzie w filmiku, czyli no mówię, Noob vs Pro, czyli porównanie początkującego gracza do bardziej zaawansowanego gracza, to właśnie sam tytuł mówi o tym, że no co będzie w tym filmiku, więc jeśli nie lubisz takich filmików, to po co w ogóle wchodzisz w ten filmik? Wchodzisz tylko, żeby zhejtować, jakby co ci to da? No ja się tym nie przejmuję, ale no po prostu trochę takie dziwne. A druga sprawa, bo widziałam taki komentarz, że ktoś napisał, obrażasz mnie, bo jestem początkującym graczem i mówisz na mnie noob, coś w tym stylu. No to jakby noob po angielsku to jest coś, jakby, no po przetłumaczeniu jest to nowicjusz, czyli no po prostu zaczynająca osoba, a po prostu napisałam to po angielsku i co jakby do tego? Noob po angielsku to jest nowicjusz, więc a nowicjusz to po prostu osoba początkująca, więc nie widzę, jakbym kogoś obraziła. I jeśli chodzi o te porównania, bo dużo osób mówi, że no jak nie mam koni, to jestem noobem. No może określiłam to trochę tak źle, ale nie widzę jakiegoś tu zbytniego problemu. Myślę, że za dużo osób po prostu wzięło sobie ten filmik do siebie. No po prostu trzeba trzymać dystans. To jest taka rada na przyszłość, że jeśli ci się coś nie podoba, po prostu trzymaj dystans do tego i nie komentuj. Więc mam nadzieję, że trochę tutaj wyjaśniłam i no niektóre sprawy właśnie wyjaśniłam. No i już się z wami żegnam. Pa, pa!